Usiądź wygodnie, oddychaj spokojnie i zaczynamy. Czy potrafię sobie wyobrazić odległość między moimi oczami? Czy potrafię sobie wyobrazić odległość między moimi oczami? Czy potrafię sobie wyobrazić odległość między czubkiem mojej głowy a dolną częścią mojej brody? Czy potrafię sobie wyobrazić odległość między czubkiem mojej głowy a dolną częścią mojej brody? Czy potrafię sobie wyobrazić odległość pomiędzy czubkiem mojej głowy a środkiem klatki piersiowej? Czy potrafię sobie wyobrazić odległość pomiędzy czubkiem mojej głowy a środkiem klatki piersiowej? Czy potrafię sobie wyobrazić przestrzeń wewnątrz atomów mojego ciała? Pamiętając, że atomy w Twoim ciele składają się prawie w całości z pustej przestrzeni. Czy potrafię sobie wyobrazić przestrzeń wewnątrz atomów mojego ciała? Czy mogę sobie wyobrazić przestrzeń wewnątrz mojego ciała połączona z przestrzenią wokół mnie? Czy mogę sobie wyobrazić przestrzeń wewnątrz mojego ciała połączona z przestrzenią wokół mnie? Czy mogę sobie wyobrazić ciszę, która leży u podstaw wszystkich dźwięków, które słyszę w ciszy?